Witam wszystkich, z tej strony Grzesiek. Zacznę może, że od nowego sprzętu mam mikrofon. Daleko ustawiłem kamerę, mam nadzieję, że mnie widać, to mnie na pewno widać, czy mnie słychać. Ale nic, w końcu na rybach, słuchajcie, za klenikiem. 3 stopnie, po pracy szybka akcja, mam 2 godziny wędkowania. 2 godziny wędkowania i jak widzicie chlebek z zanętą serowo wymieszany. Chlebek tostowy oczywiście. Trochę tu już się pokręciłem, wszystko to ustawić, dawno nie byłem. Powiem wam, że trochę z rytmu wypadłem, ale to nic. Pogoda mega, mega, w końcu jest pogoda na ryby. Dzień coraz dłuższy. Ale to nic, to nic. 2 godzinki, może coś przed zmrokiem uda się złowić. No mam nadzieję, że się uda złowić coś. Wędka nieprzygotowana, nic nieprzygotowane. To co miałem z ostatniej wyprawy z bolonką. Spławik tu jest dosłownie 5-gramowy bodajże. Nie przygotowałem się, mówię, szybka akcja wczoraj wieczorem. Wrzucam do samochodu parę rzeczy i lecę po robocie na rybki. I dlatego to tak wszystko wyszło dzisiaj, ale to nic. To nie o to chodzi. O to chodzi, żeby złowić w końcu, słuchajcie, jakąś rybkę, nie? No bo już mówię wam, z 2 tygodnie, jak sami widzicie, filmy ostatnio nie wchodziły, bo nie było co. Nie jeździłem naprawdę, ani lodu nie ma, ani ta pogoda taka była, żeby można było pójść na tą rzekę z tą bolonką. No mogłem tam coś kombinować, ale to nie o to chodzi, bo były mrozy, przylotki by zamarzały. Nie ma sensu, nie ma sensu, powiem wam. Dlatego dzisiaj w końcu pogoda mega. Mam nadzieję, że w sobotę, dzisiaj jest czwartek, będę chciał jeszcze w sobotę wyskoczyć. Pogoda ma być w miarę. Ciśnienie w końcu spada, słuchajcie. I no, o, donęcę. Pamiętajcie, nie zapominajcie, jak przychodzicie na stanowisko, to donęcajcie, zanim tu się rozłożycie, rozstawicie. Można sobie troszeczkę przygotować wodę, łowisko i wręcz nawet trzeba tak zrobić. No nie ma wiatru, jak widzicie, no mega pogoda, 3 stopnie pokazywało mi w samochodzie, ale te 3 stopnie to powiem wam, że Że to jest po prostu jak dla mnie pogoda rewelacyjna. No i co, luty? No luty, ani lodu. A, jeszcze poza tym mam tu stary chleb, dawno kupiłem go. Mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze się coś, jeszcze coś tutaj da radę ulepić. W miarę jeszcze, no ciężko się lepi, ale się lepi. Coś tam idzie na haczyku zrobić. Mam tu strzykaweczkę, oczywiście kupiłem nowe strzykawki, obciąłem. Tutaj ktoś mi ostatnio sugerował, żebym se odciął na haczyk taki rowek. Zrobiłem to, ale chyba za krótki, ale to nic, zobaczycie później, jak to mi wychodzi. Dobra, robię szybko pierwszy rzut, bo już naprawdę tak mi się chciało na te, słuchajcie, ryby, że masakra, no. Masakra. Pierwszy rzut i jedziemy. Tak jak mówiłem, czy nie mówiłem, wszedłem na to stanowisko przy brzegu, woda jest czysta, nie padało dawno. I co wam powiem, jest dużo, dużo drobnej rybki. Takie malutkie, później spróbuję, zobaczę, żeby nie hałasować. Parę rzutów oddam i spróbuję wam zbliżenie zrobić na te rybki. Naprawdę, naprawdę już coś ta woda chyba, ta rzeka zaczyna żyć, zaczyna coś się dziać chyba. I mam nadzieję, że w moim przypadku też coś się zacznie dziać. Dobra, grunt przesadziłem. Miałem już pierwszy zaczep. Dlatego zmniejszamy, zmniejszamy. Woda spokojnie płynie. Naprawdę bardzo spokojnie. Aż w szoku jestem. Chyba zrzutu wody nie było dawno. Mam nadzieję, że to się nie stanie zaraz, bo będzie woda pędziła naprawdę bardzo, bardzo mocno. No nic. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału z bolonką nad rzekę. Lajkujcie i napiszcie w komentarzach, czy już Wy zaczęliście ten rok jakoś, czy już macie jakieś sukcesy, bo ja jak na razie ostatnia ryba. Ostatnia ryba, słuchajcie, co to było. To chyba w Sylwestra ten kleń 51 cm. To chyba ostatnia moja. Byłem na rybach, ale nic się nie działo, kompletnie nic się nie działo. Nie chciałem tam was nudzić tymi filmami. Będą ryby, będzie film i tyle. No nie ma co tu się ten rozdrabniać. Fajnie, ale naprawdę powiem wam, bo nie ma wiatru, spławik widzę, płynie naprawdę mega, mega. 5 gram spławik tu może mi się dzisiaj naprawdę sprawdzić. 8 mogłoby być za duży, ale jak zacznie płynąć, to wtedy ten 5-gramowy spławik to może być za mało. Ale to nic, to są tylko klenie. Zobaczymy.
No pogoda rewelacyjna, żeby ten dzień był jeszcze taki gdzieś do 19, to bym miał ze 3-4 godzinki wędkowania. A tak zanim tu się przebrałem przy samochodzie, zanim tu się ogarnąłem, zanim ten sprzęt, nowy mikrofon ogarnąłem, no to trochę mi zeszło. Można powiedzieć, że no pół godziny dobre, zanim tu doszedłem, zanim się przebrałem, zanim tu się rozstawiłem. Ale nic, nic, nic. Ponęcę nie będę zmieniał, słuchajcie. To miejsce nigdzie się nie ruszam, bo tam dalej nie ma zbytnio za dużo miejscówek i nie ma sensu, żebym ja tracił czas na szukanie. Będzie tutaj rybka, to będzie, nie, to nie, trudno, no. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Może jakieś już płotki by zaczęły brać, kurczę, zobaczymy. No jak coś tam będzie skubać, to słuchajcie, nadzieja może jest, że w niedzielę, czy tam w sobotę, sorry, w sobotę chcę tu przyjść. Znaczy w ogóle wybrać się, już tak będę miał wolną sobotę, to wybrać się na te rybki i zobaczymy. Ale to jeszcze zobaczymy, bo z tego co patrzyłem pogodę, dzisiaj jest czwartek, jutro piątek, ma mega, mega, znaczy to ma padać cały jutro dzień. Jeżeli popada jutro cały dzień, ciśnienie w końcu też, bo o ciśnieniu wam nie mówiłem, ciśnienie w końcu spada, bo było mega duże, 1030, 1000, ponad 30 hektopaskali i to powiem wam, że naprawdę masakra z tymi rybami była, ale pogoda się diametralnie zmienia, tylko jutro ma padać i nie wiem, czy w sobotę ma nie padać, ale nie wiem, czy to po prostu nie będzie, że ta woda zrobi się brudna i tej ryby może nie być, ale to chyba powiem wam, to mnie nie powstrzyma od tego, żeby wybrać się na ryby. A wybieram się z kolegą Lesławem. O Boże, drzewa są ciężko, warunki są ciężkie, trzeba uważać, ale sobie radzimy. O. No, mam nadzieję, że coś tutaj się uda. Tu był jeden filmek ostatnio na śniegu. Złowiłem jednego klenia, posiedziałem, tu jakieś piknięcia były. Widać, że ta drobnica tutaj była jakieś, ale poleciałem tam szukać jakichś miejscówek. No i to był tylko ten jeden klenik. I nic poza tym. Teraz słuchajcie, sobie zrobię taką ze strzykawki malutką, jak to ja mówię, pestkę. Pestka, jakiś kurde, może nie pestka, ale o, słuchajcie, krążek, cyk, zobaczymy jak to będzie wyglądało z tym rowkiem, ale ten rowek, powiem wam, że jest Że jest, no, że jest za krótki. No nie jest źle. Wygląda to jakoś, zobaczcie. Taki krążek. No zobaczymy, zobaczymy. Ostatnio tu właśnie nie miałem na takie duże buły, jak ja to mówię, takie kawały chleba, tylko na właśnie takie malutkie krążka malutkiego miałem. Bo widać to jakieś pyknięcia były, może tu płotki były wtedy stały. Nie wiem, nie wiem, ale nic. Dobra, słuchajcie. Nagadałem się, nagadałem się. Pora się wziąć za wędkowanie. Ale jak widać, tutaj jest dużo drobnicy. Tu przede mną nawet widać piaseczek na dnie, to widać te rybki. Jest ich trochę. Widziałem, jechałem wzdłuż rzeczki, to widziałem jedną miejscówę i to mnie bardzo zaciekawiło. Na brzegach stało dużo białych czapli. I powiem wam, że to już mnie tknęło, żeby w najbliższym czasie tam po prostu wybrać się na tą miejscówę, bo widać, że coś tam musi stać, jakaś rybka. Chociaż tam z tego co wiem nie ma jakiejś tam większej głębokości. I tak nie sądzę, żeby ta ryba jednak tam była. Ale wiecie, tam gdzie czaple, kormorany, to wiadomo, że tam są ryby. Nie ma co tu się oszukiwać. To są pierwsze oznaki, nie, gdzie ta ryba przesiaduje w zimę. Są ptaczyska. Jeszcze te czaple to póki co to jeszcze tam. Ale te kormorany to jest zmora wszystkich chyba. Drugie przepuszczenie i jak na razie nic. Nic nie zwabiłem. Nic tu może blisko nie stoi. Ale nic, będę siedział, donęcał. Może coś tu zwabię. Gdzieś tam dalej za tamtych zakrętów. Tam jest sporo powalonych drzew. Może coś podejdzie. No i słuchajcie, kończę na dzisiaj. Niestety miałem nadzieję, że coś będzie, a tu jednak nic.
Fajna pogoda, fajnie to się zapowiadało, ale nic, ja to się cieszę, że w końcu byłem nad tą wodą, posiedziałem te 2 godzinki, jakieś przemyślenia. No trzeba szukać, tak luty, koniec lutego, zobaczcie, jaka pogoda jest. Ptaszki było słychać, śpiewają pięknie, fajnie, zero wiatru. No tak nastawiłem się już psychicznie i tak konkretnie jadąc tu, że siadam w tym jednym miejscu, za krótki czas mam, żeby gdzieś tam dalej wędrować. Spróbuję przynęcić, wiem, że tam dalej są zakręty, zwalone drzewa, dużo więcej i może by się udało coś ściągnąć. No ale no niestety nie udało się, ale ja tam jestem, świeże powietrze, fajnie, nic. Aby pogoda sprzyjała, to już zacznę szukać, zacznę wędrować za tą rybką i jej szukać. Aż w końcu ją znajdę, a znaleźć w końcu przyjdzie pora i ją znajdę. No dobra, subskrybujcie. Tak w ogóle nie wiem, czy ten film wejdzie, jak wejdzie, to przepraszam, że wstawiłem, ale już dawno mnie nie było na kanale. Może tam się zastanawiacie, co się dzieje ze mną, gdzie te filmy. Jestem, jestem, tylko tych ryb nie ma. Ale ja jestem, jestem, chodzę na ryby, wędkuję cały czas. No tylko jak sami wiecie, no i dzisiaj są rybki, jutro nie ma. Tak to niestety bywa, nie za każdym razem łowimy. Nie za każdym razem pięknie to tak wygląda. Dobra, subskrybujcie mój kanał, dajcie kciuka w górę, w dół. Dajcie jakiś komentarz, czy wy już w tym roku coś tam połowiliście, czy udało się wam coś znaleźć, jakieś rybki w tej wodzie zimnej, no bo zimna woda. Teraz jest 3 stopnie w nocy, teraz były przymrozki, no to ile ta woda może mieć? 1, 2, 3 stopnie. Jutro ma cały dzień padać. Może to się zmieni od jutra i coś zacznie się dziać. Dobra, trzymajcie się, pozdrowionka, na razie, hejka.